Uczestniczymy w szczycie I C T dwa tysiące czternaście, a ze mną jest właśnie pan Tyler Crowley.
Here on the I C T Summit Warsaw two fourteen, Mister Tyler Crowley is here with me.
Witam pana.
Hello, Tyler.
Hey.
Wiem, że analizował pan idealny ekosystem dla startupów, przyglądając się różnym modelom na całym świecie.
Um, I know that you, uh, uh, you were wondering about the perfect ecosystem for startups.
Może pan powiedzieć, jaki jest na to przepis?
You were doing it all over the world. And could you tell us what's the recipe? And
My secret recipe for growing startup communities?
Na mój tajny przepis na społeczność startupową składa się wiele składników.
Yeah, num- there's many ingredients, about ten, but there's five that are like really key ingredients.
Jest ich około dziesięciu, ale pięć z nich jest kluczowych.
Uh, the first one is a brand for the community.
Pierwszym jest marka takiej społeczności, tak jak Dolina Krzemowa to marka pewnego obszaru na południe od San Francisco, które zresztą znalazło się już w jego granicach.
Like Silicon Valley is a brand for the, the area south of San Francisco. Now it includes San Francisco. Um, Silicon Beach in Los Angeles is a brand for Los Angeles.
Krzemowa Plaża to marka dla Los Angeles,
Um, you know, Silicon Alley in New York, and you know, you have different Stockholm Tech in Stockholm, and that's, that's one of the ingredients.
Krzemowa Aleja dla Nowego Jorku i mamy też Stockholm Tech. Kolejnym składnikiem jest gniazdo, które jest swego rodzaju budynkiem, gdzie wszystkie startupy się spotykają, współpracują i bawią się ze sobą.
The next is a nest, which is a venue, a building where everybody comes together. All of the startup companies meet and work and play all in one venue. That's called the Nest. And then you have, um, gosh, we just did the presentation ten minutes ago.
Potem mamy, ojej, dziesięć minut temu robiłem na ten temat prezentację w PowerPoincie.
<laughs> I have to open my PowerPoint. Um, you have a documentarian, which is somebody who goes to every event and records everything and puts it on the internet.
Dokumentalistę, czyli kogoś, kto uczęszcza na wszystkie spotkania, sporządza ich cyfrowy zapis i publikuje to w internecie.
And what else do you have? Um, let's see, we have Nest, documentarian.
I czego nam jeszcze potrzeba?
What am I missing?
Mamy już gniazdo, dokumentalistę.
The hashtag.
Co pominąłem? Hashtag.
Silicon Valley is like a model, but, but
A co z Doliną Krzemową? Dolina Krzemowa to model, ale potrzeba też rezerwy talentów.
You, and you need a pipeline of talent. You need good talent from the schools, good engineering talent, which Poland has great engineering talent.
Niezbędny jest talent po dobrych szkołach, talent inżynieryjny, czego w Polsce nie brakuje.
Um, and then you need, you know, angel, the investors is another key ingredient.
Koniecznym elementem są też inwestorzy. To właśnie lista zasadniczych składników.
Um, those are some of the, the top key ingredients that you need.
Zapomnijmy więc na chwilę o Dolinie Krzemowej.
let's, let's say forget about Silicon Valley for a moment.
Rozglądając się w poszukiwaniu perfekcyjnego ekosystemu, znajdujemy go w Europie.
And when we're looking for something like that, this perfect ecosystem in Europe, what country would you say has the, the, the best qualities for that?
Który kraj, pańskim zdaniem, zapewnia najlepsze standardy?
Do you, do you, well, I mean, do you count London as Europe or Stockholm as Europe?
Zalicza pan Londyn czy Sztokholm do Europy?
I mean, in, in, in this, re outside of America, you know, within Asia, you have Singapore and Beijing.
Poza Ameryką takie warunki panują w Azji, czego przykładami są Singapur czy Pekin.
Uh, within Europe, you have London and Stockholm and Berlin.
Na terenie Europy znajdziemy je w Londynie, Sztokholmie i Berlinie.
Um, and in Eastern Europe, there's a, there's a real opportunity between, you know, everywhere between Berlin and Russia and the whole stuff.
Natomiast Europa Wschodnia stoi przed prawdziwą szansą. Pomiędzy Berlinem i Rosją to Warszawa powinna stać się regionalnym hubem.
And I think uh, Warsaw really should be that regional.
Um, hub for.
So you believe in this idea that there, there's a region, there has to be a one uh, city that's a center, a hub or something like that?
Zgadza się pan więc z założeniem, że w ramach regionu jakieś miasto powinno spełniać rolę centrum, hubu czy czegoś podobnego?
It's too big of an area to not have a center for people to go to.
To zbyt wielki teren, by nie mieć centrum, do którego zmierzaliby ludzie.
I mean, Poland is too big of a country to not have one, and Poland has the best reputation for engineers in the area.
Polska jest zbyt dużym krajem, by nie mieć czegoś takiego. Polska ma najlepszą reputację, jeśli chodzi o inżynierów.
I mean, Ukraine does also have a good reputation, but there's they're having a war with Russia, so like that's not going to happen.
Ukraina też cieszy się uznaniem, ale jest teraz w stanie wojny z Rosją, więc odpada z tej rywalizacji.
So it's like it's really Warsaw's opportunity.
Tak więc to prawdziwa szansa dla Warszawy.
Thank you very much.
You're welcome.
Bardzo dziękuję.